Opis przypadku pacjentki z łojotokowym zapaleniem skóry. Wiek pacjentki 30 lat. Zmiany skórne pojawiły się nagle, bez chorób współistniejących. Miejscowo stosowane były jedynie emolienty, bez maści sterydowych. Tutaj stan po 5 miesiącach terapii. Co zrobiono, aby uzyskać taki stan? Wprowadzono zmiany w diecie, bez pszenicy i cukru. Jedzenie jak najmniej przetworzone, w miarę możliwości ekologiczne. Odrobaczono i odgrzybiono organizm terapią na biorezonansie oraz terapią ziołową. Wprowadzono kwasy omega-3 dobrej jakości, a także witaminy i minerały. Tutaj stan po 8 miesiącach terapii. Pacjentka wykonała bardzo dużą pracę, aby osiągnąć taki efekt. Przede wszystkim była cierpliwa i zaufała terapeucie, a wszystkie zioła i suplementy były najlepszej jakości. Dodatkowo zaczęła chodzić na lekcje tańca, co spowodowało wzrost endorfin, a łatwo nie było, gdyż w trakcie oczyszczania zmiany pojawiły się tam, gdzie ich wcześniej nie było. Na szczęście po 8 miesiącach, jak organizm pozbył się nadmiaru toksyn, zmiany za uszami oraz na skórze głowy także zniknęły.